Mówiłam, widzowie, <laughs> będą szły na zakupy. I pójdą na zakupy. Jak widzicie, mają strasznie pustą szafę. Załóżcie okulary, bo nic nie będziecie widziały. I kupią sobie przy okazji, nie zgadniecie co, kupią sobie przy okazji kotka. A propos kotka, zamówiły sobie, no jak to się nazywa? Nie ten karton, albo dobra, zostaw. Zamówiły sobie takie do spania. Jej, zobacz, co dostałyśmy! Wow, dostałyśmy leżanko! Super, teraz musimy je gdzieś ułożyć. Rozpakujmy je. Super. Oj, nie mam kartona. No. A, zapomniałam. Zapomniałam, że tutaj możemy zrobić ubranka. Schować te. Okej. Okej. Musimy teraz się iść przebrać, ale najpierw postawmy ten drapak. Znaczy, drapak. Najpierw musimy go gdzieś ułożyć. Będzie na mojej stronie. Nie, będzie na mojej. Będzie na mojej. Albo wiem. Kotek będzie tutaj. Żeby każda miała na swojej połowie, bo szafa jest połową, no nie? Prawda? Może ja najpierw pójdę się przebrać. Okej. To się mogę przebrać. Wiem, w to. Jej! Twoja kolej. Dobra.
<laughs> Jak bliźniaczki. To prawda. Okej. Musimy wyjść. I iść do sklepu. A co my miałyśmy? A tak, ubrania. A może najpierw może tutaj najpierw skoczymy. Dobra. Co się ze mną stało? Nie wiem. Uwielbiasz. Uwielbiasz. Dobra. Patrzcie, patrzmy. Down. Dobra. Koniec tego dobrego. Okej. Dobra. Fajnie było. Dobra. Pani robicie, pani się niech odsuniemy, tu będziemy zamawiać. Właściwie to mam swoją własną kartę, więc nie musimy się martwić o kasę. Ty, a co to tam jest? Chodźmy, zobaczmy, co to tam jest. O, jakie piękne!
Wow, to było olśniewające! To prawda. Ej! Co? Jak masz na imię? Ja? Marcelina. A ja Marysia. Wow. Bardziej mi się podoba Marysia. Masz. <gasps> Poczekajcie. Jej! Dobra. Oddaję. Nie musiałyście, ale okej. Co mi się stało? Nie wiem. Dobra. Musimy teraz sobie zamówić jakieś koktajle. Masz rację. Pójdę zamówić jakiś. Ja też. Ja chcę bananowy. A ja jakiś inny. <gasps> Szybko! Mam. Dobra. Dobra. Teraz ja chcę jakiś. Trzymaj. Jaki jest? Borówkowy? Nie wiem, co to. O, truskawkowy. Jakieś danie byśmy jeszcze chciały, ale jakieś to może za chwilę. Dobra, wypijmy. Najsłodszy koktajl na świecie. Zobaczmy, jakie tu są jeszcze dania. Okej, arbuz. No. Czekam na... Co ja mam czekać? Na truskawkowy coś.
A ja czekam na coś jeszcze innego. O, dotarło do mnie! A nie mam talerza. No, dobra, zobaczmy, co jeszcze można zamówić. Ja bym chciała arbuza. Marysia, łap! Leci! A, banana wzięłam! Nie, arbuz! Szybko talerz! A! Uuu. Wszystko ładnie, pięknie, ale trochę dziwnie. Dobra, weź łapkę, Marysia, i jemy. Ale nie zapłaciłyśmy. Masz rację. Musimy zapłacić. Teraz twoja kolej. O, tu jest karta. Okej. To teraz musimy oczywiście no zjeść nasze potrawy. Musimy odłożyć talerze. Okej, ja odłożyłam. Ja też. Dobra. Teraz może weźmy jakieś kubki. Czekaj, mam pomysł. A przepraszam pana, ile kosztuje ta kawa? 2 złote. Dobrze. <gasps> Jestem ruda! Marcelina, ratuj! Potem się tym zajmę. Dobra. Gotowe. Marcelina! Dobra, dobra tam. Jedziemy do sklepu. Pomocy Marcelina. Jeju, uratowałam się. Chyba potrzebuję szamponu nowego. Aj, ten nie działa. Dobra, weźmy torby. A, to tak. O, patrz, pieniądze. Mogłabym pożyczyć portfel? Jasne. Nic w nim nie mam. No, dobra. Ukradniemy sobie pieniądze. Znaczy, ukradniemy. Weźmiemy sobie, bo w sumie nie mamy czym płacić.
Okej. Musimy coś kupić. Chodźmy. <gasps> Jakie słodkie kotki! Kupimy dla nich myszkę, kulkę. To posłanko. Już mamy posłanko. To też się da wziąć, ale nie. Weźmy takiego słodziaka. Okej. Weźmy coś jeszcze. Co to za chusta? Wyrzucaj ją. O! Kupmy jeszcze jakąś zabawkę. Może. Nie, kupiłyśmy już dwie. Jakiś mop. O! Laptop! Kupuję. No, nie da się go wziąć do torby. Szkoda. U, tablety i telefony. Weźmiemy dwa tablety. I jakieś zabawki. U, zobacz, jaka fajna. A jaka ta super. Patrz, są jeszcze kauczuki. I klocki. Więcej klocków. Okej. Chyba wszystko. Dobra, możemy iść zapłacić. Biegniemy! Ej! Dobrze. To wszystko. Ło, jakie duże zakupy. To będzie 100 złotych? Czy pani oszalała? Ech, dajcie po prostu pieniądze i tyle. Ech. Dobra, idziemy. Musimy iść. Do domu. Tum, tum, tum. Oczywiście mamy piękną.
<laughs> Dobra. To jest moja paczka. To jest twoja paczka. Rozpakujmy ją. I postawmy. Na biurkach. No bo gdzie indziej? Nie, tu. Tu. O. Tablet! Kupiłyśmy sobie. Klocek. Kauczuk. Klocek. I rzeczy dla kotka, które będą tutaj. Okej. Tutaj. Potem odniesiemy te siatki. Daj pieniądze. Musimy je dobrze ukryć. Tutaj na przykład. Dobra, ja porozkładam swoje rzeczy. Klocki, tablet. Miau, kiciuś, niech idzie spać. Klocki kolejne. Kauczuk. I to tyle w sumie, co kupiłam. Dobra. Super lalka. Podoba mi się. Okej. Możemy iść. Znaczy iść. <gasps> Nie kupiłyśmy ubrań. Musimy iść po ubrania. Zróbmy coś. Musimy właśnie zrobić nasze ubrania. Okej. Zrobimy je sobie. Nie. Nie pasuje. Okej. Spódniczka? Nie. Skarpetki. Buty. Te. To. Nie. Nie. O, dobra. Zegarki.
Smartwatch? Nie. Torebka. Jakaś. O, taka. Bardzo pasuje do tego szalika i rękawiczki. Nie, bez rękawiczek. Okej, mamy kolejny strój. Teraz jeszcze jeden. Weźmy sobie. Zróbmy. Buty. Zegarki. Znaczy takie ładne te. Torebka. Ta ładna. Albo nie, bez tej, tylko ta. Gotowe. Zrobione są nowe dwa ubrania. Trzeba jeszcze jedno zrobić. Albo nie, to będzie jakaś sukienka. Rajtuski. Albo nie, takie ładne skarpetki, ja to zostawię. O, ładne buciki. Takie. Nie. Nie. Tak. Okej. Nie, ta. Ta bardziej pasuje. Rękawiczki to może nie. Jakieś... Nie wiem. Co jeszcze? Okej. Jeszcze jedno ubranie trzeba zrobić. Albo nie, to. Albo nie to. Albo nie to. Okej. Koszulką inną. Albo nie. Może ta bluza po prostu. O. Spódniczka. Ha? Nie. Ta? Nie. Trzeba wziąć inną bluzkę, kochani. Może tą. O! I skarpetki. Piękne. Buciki. Takie były teraz to. Naszyjnik. Okej.
Okej. Okej. Możemy wejść do domku. I to będzie tyle z naszego odcinka. Pa, pa!